Idziemy. Powoli. O kurwa! I spróbujmy ponownie. Jak kurwa dotknąłem, jak nie dotknąłem. LOL! Nul. O, co to? Kokony? Fo! Harus? To jest ten brzydal, który nas zabił wcześniej. Nie bij mnie, ty brzydalu pajęczy. O Jezus, się obciążyłem przez ciebie. To wszystko twoja wina. Wszystko twoja wina. Gdzie są te twoje brzydkie rzeczy? Muszę je wyjebać. Różne. Dobra, męski słom. Um, opuść, opuść, opuść. Dobra, wystarczy. Zong. Co? No nie, kurwa. Epic fail. Kurwa, jeśli jeszcze raz zginę, to się chyba wkurwię. Siema. No dobra. Um, tam chyba nic nie ma, czyli idziemy w dół. O kurwa. Nie. Widzicie, w Morrowindzie to krasnoludy biegały po kamieniach, a tu biegają po takich zajebistych pomostach. Kurwa, jak to się trzyma w ogóle? Co mnie teraz... No. Chyba nie. Te jaja mnie tu martwią bardzo. Okej. Bielak failuje przy zamkach po raz... Trzeba było wziąć Khajiita. O! O, o, o. Ah, yeah, fuck yeah. Skmincie to, nie? I premia była, ale jednak nic nie zrobiła. Oddech smoka. Um, Okej. Widzicie, nagrywam już godzinę, czyli mam już dwa odcinki. Ui, mogę być z siebie szczęśliwy. No, chyba jednak nie. Um. Dobra, a teraz gdzie? To nie jest śmieszne. Otwórz bramę. E <gasps> Krasnoludzki hełm. Kurwa, myślałem, że będzie za pierwszym podejściem. Muszę to otworzyć, muszę to otworzyć i oraz zapisuję. Kurwa, Bielak. Masz dziesięć wytrychów, dawaj. Fuck.
Błagam. We fuck yeah! Tem, tem, tedem! <laughs> Zaraz. Eee, Jestem trochę ociężały. O, fajne. Zajebisty patent. Dobra, e, czekajcie. Czyli to była nagroda za wszystko? Co kurwa? Dobra, czekajcie chwilę. Wy, wywalmy... Sorry, wiem, że to już wcześniej wywalałem, ale... Jebie mnie tu. Nie, ło... poroże łosia chcę zostawić. Gdzie jest to poroże łosia? Coś tu masz? Co to jest? Zamknięty pokój. No dobra. Ha, okej. Okej. Nie. Nie, ostatni zostałem, pierdolę. Może kiedyś w przyszłości dalekiej tu jeszcze wrócę. Bielak, będziesz tego żałował? Jak gro, coś tam, coś tam. O, wytrych masz. I masz piwo! Lubię cię. Ups. Zamach toporem, oddech smoka, kurwa, nie paju maju. Aha, chyba... Jezus. Jaki hardcore, nie? A, to jest kufer. Zastanawiam, po co tu przyszedłem. LOL! Znicza? Dobra skmina. Ej, mam I D. A, teraz wróć tam cwaniaku. Kurwa, bielak, ale się wjebał. Dobra, i chuj. Czy dalej da się zejść, czy... O, flamer. E, chyba tym już lepiej, co? Jeśli ty tutaj jesteś, to znaczy, że gdzieś są twoi kumple, czyli będzie nie, nieciekawie. Flamery mają bardzo brzydkie mordy. Mają zajebiste strzały. O, nie wiem, czy lepszy, czy gorszy. Ciężko stwierdzić. I mieszkają w klas... no, ludzkich... O kurwa, będzie gorąco. Hmm.
Z drugiej strony. Oj tam. Wiecie co? Aha, ślizgacz. Zapiszmy sobie szybko. Aaaa! Miotacz ognia! Ha, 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 ha. Jebzdzidy. Masz fajny miecz, pokaż mi swój miecz. Aha, twój miecz był zenchantowany. Juhu! Ja. Noga, ręka mocna ścianie. Okej. Już myślałem, że znów będę musiał skakać. Kurwa, jak widzę, ile tego tam musi być. Aha, no świetnie, kurwa, cały domek. A, myślę, że to wyjście... Kurwa, chyba, chyba się wkopałem. A jednak... A, bielaku, bielaku. Przestań się lać. Przestań się lać, mówię. Kurwa, no. Aha, zaciągnąłem się. Flamerskie chatki, kurde. Otwieram wino ze swoją dziewczyną. Ble, fu. Wygląda obrzydliwie. Ble. Niezły kurwa jesteś. Taką petardę przetrwałeś. Dobra, czekajcie, bo my tu gadu gadu, a my tu umieramy. Zium. E, e, no. Dobra, przeżyję. Um. Wow. Ha. Let's try alchemy. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Wy mi mówcie, jak się robi potiony many, kurwa, będę happy.
Mikstura, nieznany efekt. Stwórz. Nie udało się. Lol. O. Wow. Hardcore. Czy muszę tak tworzyć na amen, żeby wiedzieć, co połączone z czym robi mi coś ciekawego. Okej. O, sól daje podatność na magię. Widzicie, jaki hardcore? Nie wiem, ale wiem, że sobie ekwipunek przeczyszczę cały. Ha, ha, ha. Okej. Ha, ha, ha. Dobra, starczy. Tak, przerwij alchemię. E, czekajcie, miałem coś jeszcze po lewej? Za sekundę. A, ale hardcore. Dobre. Dobra, cofaj się. Lol, śmieszne. Dobra, wracamy do zabawy, bo was zanudziłem przy tym stole alchemicznym. To zabawy, czy raczej dumordowo... Wejdziesz w mioteczek, nie? Nie, nie weszłeś w mioteczek. Masz ty brzydalu. Wow, to jest olej. Odejdź, odejdź, odejdź. Jezus, jaki był, jaki lej. Hmm. A ja mam zajebistą kondycję, człowieku.
Nie, Bielak, nie. Uła. Kurwa, nie wiem, co mam mówić po prostu, bo ja tu już... Hello? A, ale zapomniałem o głupiej rzeczy. Pamiętacie, co my... Ten tego czy ja... O, jest. Patrzcie, jeb z dzidy dziwko. Ja mam kurwa jak Achilles. A teraz idę grać w Troi. Kurwa, co ty robisz, człowieku? Och, fuck! Mm. Chuj, chuj wam w dupę, brzydale. Eee. Co? No pierdolę, ja chcę stąd wyjść, kurwa, na szybca. Kurwa, Z W. Jicha, dziwko. Powiem wam, musiałem znaleźć specjalny motyw. <laughs> Aha, właśnie, ciekawsza rzecz. E, nagranie, które właśnie oglądacie, to jest już pewnie, podzielę to myślę na trzy odcinki. E, waży mm, dwieście giga na moim komputerze. Kurwa, wesoło, czyż nie? Słuchajcie, podnieśmy jakieś badziewie, kurwa, ja nie chcę żadnego badziewia w swoim tym. To w ogóle jest do wykurwienia, ale tego wcześniej wrzuciłem. Tak, już jestem lekko troszkę poirytowany, bo tyle <laughs> razy ile tu padłem, to jest po prostu kurwa masakra. A to możesz mnie ubrać przecież, a to możesz wyjebać. O, i wszystko jasne, kurwa. Widzicie, szmaty już nie były kurwa takimi kozakami, jak pojedyncze je wziąłem. Może to jest swoją drogą dobra rozkmina. A, i dałem sobie w końcu leczenie na, że tak powiem, dobry guzik i w końcu mogę się szybko leczyć bez potrzeb tam patrzenia, gdzie co sobie dam. Co to jest? Ua. Krasnoludzki sztylet. Hmm, okej. Let's go forward to victory. Hełm cesarskiego... Co? Paczka Sulitebitius? Jakaś niezła impreza musiała być. O kurwa. Aha, chyba... Nie, chyba wolę nie wiedzieć, co tu się działo.
Mm, nie fajnie. Dobra, czekajcie. Złe leczenie ran. Piła. O Boże, fu. Śnie- Dobra. O, widzę, że komuś, że tak powiem, z... Z... Skoma. Co robi skoma? Takie wielkie jabłko. Niebieska sztamaga. Ciężar jeden. Bardzo chętnie jestem za, nawet przeciw. Co tu kurwa jeszcze jest? No. Nie no, bez jaj. Jeszcze. Dobra, czekajcie. Sto... Aha. Co to ja tego tyle zbieram? Mm. No i co, cwaniaku, podejdziesz do mnie? No kurwa. Jednak możesz do mnie podejść. Tego nie przewidziałem. Cześć dziewczyny. Fuck, fuck, fuck. Puszczaj, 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 puszczaj! Pierdolę, nie dam się kurwa tu drugi raz gonić z wami, debile. Powiem wam, te okrzyki ratują dupę. Już kilka razy użyłem ich w tak po prostu chujowym momencie. Hmm. Cześć głupia kurwa. Chodź tu. A, psik! Co? Kurwa mać.